Ja dzisiaj nagrywam taki krótki, szybki filmik na temat tego, żeby Was poprosić, żebyście pisali pytania do Q&A, które będzie, no mam nadzieję, że niedługo. Tak w sumie nic nie zrobiłam specjalnego na temat tego, że na moim kanale wybiło ponad 300 subskrypcji. Z tego serdecznie, serdecznie Wam dziękuję. No i z tej okazji, żebyście może trochę poznali mnie lepiej, postanowiłam nagrać Q&A, ale tym razem to Q&A obiecuję, że będzie, bo na moim kanale już powinno być dwa Q&A, jakoś się nie zdarzyło, dlatego obiecuję, że tym razem naprawdę to zrobię. I po prostu zadawajcie pytania w komentarzach. Jeżeli będzie minimum 10 pytań, wtedy nagram ten odcinek. Oczywiście może być o wiele, wiele więcej tych pytań, tylko po prostu 10 to takie minimum. I kiedy będę widziała, że już jest 10 i że nikt więcej nie pisze, to wtedy od razu nagrywam Q&A. Przy okazji będę coś tam rysowała albo malowała, kolorowała, nie wiem jeszcze co tam będę robiła, ale na pewno coś tam porobię, żeby Wam się tak też nie nudziło. Dlatego proszę Was, zadawajcie pytania, mogą być o wszystkim, nie tylko o modelinie. I no, to wszystko w sumie. I jeszcze raz Wam dziękuję za te 300 subskrypcji, piszcie komentarze i do zobaczenia w Q&A. Pa, pa!